Halo, halo, witam, dzień dobry, cześć wszystkim, ja jestem Piotrek i jak dobrze widzicie, w końcu mamy dzisiaj odcineczek z kamerką, także jeśli jesteście nowi na moim kanale i jeszcze go nie subskrybujecie, to nie zapomnijcie zostawić właśnie tego czerwonego przycisku. Macie na to dosłownie teraz trzy sekundy, raz, dwa, trzy, także jeśli już to zrobiliście, no to wam naprawdę bardzo dziękuję. I moi drodzy, dzisiaj będziemy oglądać najbardziej obrzydliwe rzeczy, znaczy fast foody w sumie, albo jeszcze jedzonka jakieś, więc naprawdę jeśli macie silne nerwy, no to to jest ok, ale jeśli nie macie silnych nerwów, to lepiej nie oglądajcie tego, bo to będzie naprawdę fatalne. Będzie tak to obrzydliwe, że ja już widziałem kilka skrótów i naprawdę ledwo co wytrzymałem, także jeśli wytrwacie do końca, no to możecie napisać w komentarzu, wytrwałem, a ja wam przypnę serducho i, i przejdźmy do oglądania. Dobra, no to przejdźmy może do tego naszego pierwszego... O Boże, co to jest? Ej, to wygląda jak jeden wielki kutas, naprawdę oblany wódką. <laughs> To jest... Co to jest? Nie. Ale zobaczcie, jak to wygląda śmiesznie. To jest jakaś małża chyba, nie? <laughs> Ej Boże, nie, co to jest? Mordy, nie. Ale obrzydliwe to jest. Ej, ja nie, nie mogę na to patrzeć, naprawdę, przepraszam, ale nie mogę. To jest... To jest tak okropne. O Boże. Ej, nie, jak to w ogóle wygląda, patrzcie, jak to się w ogóle ślizga całe. Ej, nie, ona to będzie jadła. Nie, fu, fu, fu. Nie mam mnie, nie widzę tego, nie widzę tego. Nie, proszę, przyłączcie to, przyłączcie to. Jeśli wytrwacie do końca, to naprawdę was podziwiam. Co to jest jakaś... Nie, to jest ptak. Nie, to jest jakaś kaczuszka. Nie gadajcie, że ona zje... Piskle. Nie. Nie. To jest piskle. Nie, nie, <laughs> proszę, nie, nie, błagam, nie, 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 nie. Nie, nie. Nie, fu. Ja pierdolę te Chińczyki czy tam Japończyki. Jest jak, ale patrz, jak ona jeszcze mlaszcze. Nie, to jest jakaś ośmiorniczka albo kałamarnica. Co z ketchupem on to... Ale on to wsysa normalnie jak kiełbasę. Nie. Ej, to jest tak obrzydliwe, naprawdę. Jeśli jedli... <laughs> I tego się oglądacie, to naprawdę to podziwiam was. Jeśli wy to oglądacie do końca, to naprawdę.
Jakie to jest okropne. Niech on tak nie mlaszcze, nie mlaskaj tak, kurwo. No bij, bij, bij sobie to, bij. Wal jak konia. O Boże, surowe mięso. Nie, nie, nie. Nie. Basta, basta, to jest koniec, to jest koniec. Ale on to wcina normalnie, jakby nie jadł cały tydzień. Ten filmik bodajże trwa chyba tylko siedem minut. Nie wiem, jak ja to wytrwam naprawdę. Robię to wszystko dla was, pamiętajcie, robię to wszystko dla was. On to chyba z octem, ja nie wiem, tak mi się wydaje, że to jest raczej ocet. Ale możecie napisać w komentarzu. Ej, tu żyje. Dżownica jakaś. Nie. Nie, <laughs> o Jezus. <laughs> Jak to się skurczy. Nie, nie, nie. Ej, to są robaki. Nie, nienawidzę tego. To jest tak obrzydliwe naprawdę. Jakbyście mieli na przykład taki zakład, gdzie na przykład wygracie sto złotych, to zjedlibyście takiego robaka, czy nie? Możecie napisać tak samo w komentarzu. No to jeszcze jest żywą tą główkę jeszcze. Uuu. Uuu. Nie, nie wytrwacie, nie ma szans. Nie wytrwacie do końca, naprawdę. Jak już wytrwacie do tego momentu, to was podziwiam naprawdę, bo ja już ledwo co to oglądam. Koniec, koniec. <laughs> Nie no. Kończ z tym, proszę. Proszę. Błagam cię. To jest... To jest ryba? To żywa. Jezu, jak ona skacze. Nie, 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 nie. Te zwierzątka jeszcze chcą żyć. Dobra, to jeszcze tak nie jest bardzo obrzydliwe, bo to w sumie rybcia, nie? A rybkę lubię sobie zjeść czasem. <laughs>
សួស្តី guys
Nie, to jest koniec?
ហើយ វីដេអូ ថ្ងៃហ្នឹង បាន គ្នា
Jezus, proszę, nie. To są pająki, to są pająki albo jakieś karaluchy, patrzcie, to, jest, to są karaluchy.
តែ
Tutaj po prawej stronie. To jest jakiś karaluch. Albo pająk? Nie, to jest pająk. Nie ma szans. O Boże, jak to chrupie. Koniec, koniec. Nie, to nie jest dobre, typie, nie, to jest tak obrzydliwe, ja pierdzielę, czemu ja to oglądam? Nie. Się pożygam zaraz na tym filmie, naprawdę. Jak on chrupie normalnie, to... Chrupie to jak chipsy. Chyba już nigdy chipsów nie zjem, naprawdę. Koniec, koniec. Dziękuję wam naprawdę, dziękuję wam za to wszystko. Jeśli wytrwacie do końca, zostawcie oczywiście łapeczkę, zostawcie jakiś komentarz i subskrypcję. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcineczku.